Kapłanka Tafti to bardzo dobry podręcznik kreowania rzeczywistości, konkretne algorytmy do zastosowania. Chyba nie można było tego prościej napisać. Pytania, które pojawiają się po lekturze, dotyczą najczęściej splotu energetycznego, jak zastosować technikę warkocza zamiaru, jak poczuć warkocz, gdy się go nie czuje, jak to robić. Więc jeśli miałaś, miałeś podobnie, to nie tylko ty. Pytań od czytelników i informacji zwrotnych było tyle, że Vadim Zeland zebrał je w kolejnej książce pod tytułem O czym nie powiedziała Tafti. Książka jest ułożona jak zbiór odpowiedzi na pytania czytelników. Wszystko jest tematycznie poukładane. Znajdziesz tutaj rozdziały dotyczące splotu energetycznego, uważności, relacji, pieniędzy, dzieci, misji, odżywiania. Do tego każdy rozdział zakończony jest relacjami czytelników, którzy dzielą się swoimi sukcesami. To bardzo motywujące i wspierające. Jeżeli znasz już kapłankę Tafti, to O czym nie powiedziała Tafti jest obowiązkową pozycją, która na 100% zainspiruje cię do szerszego spojrzenia. A jeśli i ty chcesz podzielić się swoim doświadczeniem, swoimi pomysłami, refleksjami, to warto to robić, bo może to pomóc komuś albo zainspirować kogoś do czegoś nowego. Właśnie w podobny sposób powstało to nagranie i jeżeli już praktykujesz technikę warkocza zamiaru, to polecam Tobie poszerzoną technikę warkocza zamiaru z oddechem Wima Hofa. Skąd się wzięło to nagranie i dlaczego, przeczytasz na blogu, zamówisz na tafti.pl i prekognicja.pl. O czym nie powiedziała Tafti, znajdziesz na stronie wydawcy i w najlepszych księgarniach w Polsce.